Szanowni mieszkańcy gminy Głogów Małopolski, nazywam się Tomasz Skoczylas. Kandyduję na urząd burmistrza gminy Głogów Małopolski. Dlaczego Głogów? Bo to moje miejsce na ziemi. Miejsce, które wybraliśmy dla naszej rodziny. Miejsce, które kocham. Miejsce z ogromnym potencjałem do szybkiego rozwoju. A ja wiem, jak go wykorzystać. Kim jestem? To moja piękna żona Kasia i dzieci. To moi rodzice, mój największy autorytet. Skąd mnie znasz? Od lat inicjuję i prowadzę liczne akcje społeczne. Pomagam w budowie dróg, walczę o place zabaw, chodniki, szkoły, zieleń, oświetlenie. Zawsze reprezentuję interes mieszkańców naszej gminy. Wiem, jak skutecznie pozyskać środki na realizację wspólnie wypracowanych projektów. Kocham działać i kocham ludzi. Na co dzień zajmuję się właśnie rozwijaniem miasta, pracując jako dyrektor w Urzędzie Miasta Rzeszowa. Jako gmina musimy w końcu nauczyć się wykorzystywać możliwości, jakie daje nam nasze położenie i sąsiedztwo. Dołącz do naszej drużyny!